Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Romanowicz. Chciałbym Was zaprosić na dosyć ciekawe wydarzenie, które być może pomoże początkującym testerom automatyzującym w kolejnych krokach w ich karierze. Mianowicie chodzi o webinar, który będę miał przyjemność poprowadzić już w ten czwartek, 7 maja o godzinie 18:00. I podczas niego postaram się Wam opowiedzieć co nieco o tym, czego najpierw się nauczyć, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne, od czego zacząć tak naprawdę, w co inwestować czas, w jaki sposób ten czas inwestować, żeby to wszystko było efektywne razem z nauką oraz czy warto inwestować w kursy online, jeżeli tak, to w jakie, jeżeli nie, to dlaczego i tym podobne. Postaram się również odpowiedzieć na kilka Waszych pytań, w zależności od czasu, bo oczywiście lubię się rozgadać i być <laughs> może tego braknie. Aczkolwiek bardzo, bardzo Was zapraszam. Mam nadzieję, że uda mi się nieco przybliżyć temat. Także do zobaczenia, widzimy się w czwartek.